Hejka, z tej strony ja, Tori, i dzisiaj przychodzę do Was z, można powiedzieć, nową serią pod tytułem Bazgraj z Tori, więc no. No, a dzisiaj sobie pobazgramy właśnie Tori. To jest takie jakby moje alter ego, czy coś w tym stylu, jakby, no, coś takiego. No i tak, podczas y, rysowania jakby mm, nie myślałam, czy dodać dźwięk, czy nie, i dlatego jakby wyszło, że ten filmik to jest A S M R. Które zresztą jest nawet spoko. No a tutaj właśnie patrzyłam, jaki ciuch jej zrobić, bo miałam szukać, no ale pomyślałam, że zrobię ten, co ostatnio rysowałam. No i tutaj zaczynam rysować spodnie, a że te spodnie jakby miały być właśnie bardziej takie workowate, takie bardziej dzwonowate, to tutaj o właśnie um, zmazałam te uda i zaczęłam rysować właśnie bardziej te spodnie niż uda. I tak, wiem, moje rysunki nie są za ładne i muszę jeszcze ćwiczyć podstawy i w ogóle, i w ogóle. Ale um, póki co jakby sobie tam bazgram takie postacie. Tutaj oczywiście zamiast y, zmazać, to postanowiłam, że jakby rękaw poprawię mocniejszą linią i nie wyglądało to za ładnie, jak widać. Kolorujemy, że tak powiem, naszą koszuleczkę i tutaj sobie uświadomiłam, że ona miała jakby inny dekolt, więc zmieniłam i rysujemy teraz włosy z tyłu i kolczyki. No i lecimy z pyszczkiem. Tak naprawdę to jeżeli chodzi o twarz, to chciałam, żeby ona była bardziej właśnie taka happy, że tak powiem, taka szczęśliwa. No ale mm, tutaj jak widać mm, zmieniłam trochę koncepcję, że będzie szczęśliwa, ale z takimi łoczkami jakby nie była zbyt szczęśliwa. Um, no ostatecznie nawet wygląda, jakby była szczęśliwa, ale to zaraz zobaczycie. I prawie skończyłam, tylko okazało się, że tamte spodnie, które miała wtedy Tori na tym rysunku moim, miały trochę niższy stan, dlatego tutaj zmieniałam, żeby wyglądało to tak jak tam. No i ym, spodnie są skończone, teraz tam, że tak powiem, te cienie i w ogóle, no i koniec. A tutaj jest efekt końcowy.